Hej kochani, jeszcze taki y, malutki wtrącony y, filmik, jeżeli chodzi o zachowanie pszczół. Popatrzcie się, mam tutaj taką trochę nerwową sytuację. Dzisiaj jest pogoda jaka jest, bardzo wieje, ale musimy pracować przy pszczołach ze względu na to, że mamy okienko pogodowe, a są bardzo silne nastroje. Ja tutaj rozrajam tą rodzinę. To jest akurat to, co przed chwileczką Wam się nagrywałam, jeżeli chodzi o szukanie matki, zrobienie odkładu. Ale zobaczcie, pszczoły po prostu wylatują z ula i bardzo tak jakby naskakiwały mi na rękę. Pamiętajcie, jeżeli macie taką sytuację, że coś takiego się dzieje, że widzicie, że zbliżacie rękę, ona wam y, naskakują na tą rękę, y, nie, nie uciekajcie z tą ręką bardzo szybko. Pszczoła, która chce was urządlić, ona by już was urządliła. Y, po prostu leci z zamiarem urządlenia. One po prostu się denerwują i mówią mi, że słuchaj, idź mi, tylko teraz są jeszcze miłe. Jeżeli będę im bardziej przeszkadzać, jeżeli będę bardzo je stresować, moje ruchy będą chaotyczne, nerwowe, ja będę czuła lęk w tym momencie, że one naskakują i ja, wiecie, od środka będzie takie, taka adrenalinka, no nie? To, to pamiętajcie, będzie jeszcze tylko gorzej, bo one to momentalnie wyczują, że wy się boicie. Więc tutaj musicie panować nad tymi pierwotnymi odruchami, ale nie tylko zewnętrznie, też wewnętrznie. Musicie opanowywać spokój, ten, który jest. Pamiętajcie, że i tak was, jak będzie chciała urządlić, to was urządli, więc przygotujcie się na urządlenie bardziej i na to, jak temu później zaradzić, żeby to żądło jak najszybciej wy, wyjąć, żeby to wapno sobie wypić, czy co to tam macie, jeżeli jest, jesteście bardziej uczuleni, żeby się zaobserwować po urządleniu, czy nie macie jakiejś duszności, czy czegoś się tam, coś się tam nie dzieje w waszym organizmie. Ale nie boimy się urządlenia, nie boimy się ataku pszczół. Pamiętajcie, czujemy respekt do pszczół, ale nie strach. I to musicie się nauczyć. Respekt przede wszystkim. One po prostu nie mają pogody, nie chcą, żebym zaglądała, więc będą bardziej tutaj nerwowe, będą wylatywać. Widzicie, one po prostu jak będę wyciągać, będą jeszcze bardziej, za chwilę jeszcze bardziej będą, ale ja muszę po prostu zrobić ten odkładzik, więc nie mam wyjścia, jak się to mówi, grzebie. Ale właśnie chciałam Wam pokazać, że one co jakiś czas tak wyskakują, to akurat przestały, widzicie, jak się nakręcam, to żeby później nie było, że, że mówię prawdę. <laughs> To są kombinatory, nie wierzcie im. Ale właśnie chodzi o ten odruch bezwarunkowy. One wyskoczą, tak szybko wylecą i tak nieraz Wam obsiądą całą rękę. Wydaje się w takiej złości, ale pamiętajcie, jeżeli one Was wtedy nie żądlą, nie ruszamy tej ręki, zostawiamy i te nasze ruchy to są jak na wiolonczelli, wiecie. To ma być takie po prostu coś sympatycznego, miłego. Czujemy ten ruch ręki, a nie czujemy agresji w samej w sobie. Musi to być taka płynność ruchu. Pamiętajcie, tak jakbyśmy chcieli nad nimi balansować, tak jak wiatr nas smuga, takie jak widzimy, jak falują na wietrze kłosa zboża. Podoba nam się ten widok. On ma być taki zbalansowany, miły. I pszczoły, jeżeli będziemy my tak przy nich balansować, one będą dużo spokojniejsze i dużo łagodniejsze. To też miejcie na uwadze. Uciekam do pracy dalej. Pa!